Ej, dobra, wywaliło grę w tym, pod koniec tam. I od nowa musimy to wszystko przejść i wjeżdżamy tu na nowo. Da się skipnąć cutscenkę? Chyba się nie da. No nie da się. Szkoda.
Dzień dobry, czym mogę służyć?
Dzień dobry.
Sądzę, że potrzebuję drinka przed śniadaniem.
Nigdy już tu nic nie kupię. Świetnie.
Świetnie.
Uuu, może powinieneś pójść z tym do dermatologa, kolego. Chodzi o to, że...
Ha, ty pewnie też chcesz dostać coś do żarcia, co? Jezus, skąd wy się do cholery ciężkiej bierzecie?
Może wezmę zestaw numer dwa?
Tak, bla, bla, bla. Klapsy ze szczurzych klocków. Czy chcesz może walący syfem serek na tę kupkę żarcia?
E, bez sera, dzięki.
I pewnie chcesz zakichanego powiększonka, co nie? Głupia pierdoło. Dupa, dupa, dupa!
O, rozumiem, dostajecie wołowinę z Anglii. Cholera, zombie z chorobą wściekłych krów i syndromem Tourette'a. Spróbuj tego, zarażona walniętą krową szmato!
Syndrom Tourette'a.
Juhu! Jasna dupa! Dalej się rusza!
Żryj to ściągająca muchy kupo gnoju!
Mamusiu!
Hej, człowieku, chodzi o głowy!
Hej, człowieku.
Musisz rozwalać ich łby!
Hej, masz rację! Chodzi o ich łby!
Dobra, mam nadzieję, że teraz nie wywali tej gierki. Możesz na mnie nie pluć? Dobra, trzech leży. Czy oni dalej nie kumają, że ja ratuję wszechświat? Się do mnie prują? Dobra, gdzie są zombiaki? Idziemy na ulicę. Uj! Śmieciu. Au. To oni... Siedem. Nie wiem, czy oni są wszędzie, czy tylko jakby w tym budynku. Nie, tylko tutaj. Na dole słyszę. Zapiszę sobie grę.
Dobra, ośmiu. Kolejny, dobra, jeszcze pięciu. Chciałem to zrobić, bo mnie sprowokował. Halo, zombiaczki. Skąd oni się kurwa biorą? Dwóch zostało. Mamy to.
Go, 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 go!
Oni we wszystkich walą? A nie, w zombiaka.
Podoba mi się twój styl, synu. Może chciałbyś zostać nowym miejskim inżynierem do spraw usuwania szalonych krów?
Tak się składa, że akurat zmieniałem pracę.
X D. Nie, ta gra jest chora. Serio będą jakieś krowy? O co tu chodzi w ogóle? Po co mi ten młotek?
A teraz słuchaj mnie uważnie, synu.
No.
Według naszych ustaleń najlepszym i najzabawniejszym narzędziem do pozbywania się krów jest oto ten zatwierdzony przez rząd młot. Jakieś pytania? Okej, działaj.
Mam zabijać krowy? To jest moja praca? Autozapis. I, i rzucam i ten, nie muszę, nie musi do mnie wracać ten młotek.
Orzesz! I jak to teraz wyciągnę?
I co jest? <laughs>
Uch! Tylko nie to!
Kto to wymyślił? Nara, muczka. Ja pierdolę, ta gra jest chora.
Cholera, oddawaj to, krowo!
Mućki. Dobra, tutaj wszystkie. Pięć mamy, zapisuję grę, bo się boję, że wywali. Tam jakąś widzę. Komu jej trzydzieści młotków? O, chyba dostała.
Chodź, krówko, to jak sen. Uwierz mi.
Nieźle ci idzie, chłopcze.
Dzięki.
Masz, teraz spróbuj tego.
Ale młotek jest fajny.
Morduje biedne krówki! Niech ktoś zadzwoni po Pamela Anderson!
Brać go! To za wszystkie uciskane McNuggetsy!
Tak, a sami jedzą kurwa pizzę. No to trzeba przytrzymać, żeby to leciało daleko. To kurwa jaki to jest rozpierdol. Ty, aż za daleko to poleciało. Dobra, zapisz mi grę. Jest tutaj ta rozjebuska? Muszę ją sprzątnąć. O, jaka mocna krowa. Dobra, nie żyje.
Chodź, krówko, to jak sen. Uwierz mi.
Ma to, łap to. Spokój się. Kurde, ammo mi się skończyło. Ej, fajne są te bronie, że mają takie inne te tryby strzelania. Że to na przykład wybucha. Tamto strzela nożyczkami. Zajebiste to jest. Zapiszę. Pistolet co robi? Gówno, normalnie strzela. Mućka. Tu trzymacie w domku. Cześć. Krowy też ludzie? <laughs> Mięso jest pedalskie.
Tutaj, krówko.
Tutaj. Dobra, wcinaj tego. Oj! Ma to. Trochę się uspokójcie, ludzie. Nie zachowujcie się jak zwierzęta. dziesięć krów. Ej, tu jakiś byk!
Spokój się. Ej, skończyły mi się te. Dobra, młotkiem. <laughs> Nie no, zajebisty jest ten młotek. Dobra, młot na hita wali je w łeb. Młot jest najlepszy. I jeszcze nie ma ammo. Mogę nim spamować, ile mi wlezie. Łap to, szmato. Wybiję ci te głupie pomysły z głowy. Tknąłem. Dobra, żyję. Pancerz.
Tutaj, krówko.
Ej, już był taki pokój, kojarzę.
Hej, ty!
Co? O co chodzi? Dobra. Siedem krów. Ty tam podpalasz już, idiotko. Nie nożyczki, co ty robisz? Stój, mućka. Mućka, bo dostaniesz zaraz młotek w dupę. Dobra, pięć. Zapisujemy. Mućki. Mućki, mućki.
Rety, toż to jakieś czarne dziury.
<laughs> To jest posrane, że da się rzucić młotkiem krowie w dupę. Dobra, ostatnia. Ostatnia pewnie będzie jakaś czterdziestometrowa.
Chodź, krówko, to jak sen.
Albo nie.
Uwierz mi.
Wykonałem swoją pracę.
Dobra robota, synu! Poszło ci tak dobrze, że awansuje cię na głównego inżyniera do spraw usuwania gołębi. Gratulacje, oto twoja wyrzutnia rakiet. Tylko jej nie nadużywaj.
Dobra, spokojnie.
Pora usunąć parę gołębi.
But then...
Powiedziałem nie! Co wy sobie do cholery myślicie? Zasrany interes. Co tam masz, Steve? Moment, moment, co masz?
Opis. Opis misji z gołębiami.
Opis misji z gołębiami? Nie mamy szmalu na misję z gołębiami! Lecisz sobie ze mną w Karola, czy jak?
Więc dzieciaki, pomyśl tylko o dzieciakach.
Spójrz tylko na jakość tego nagrania, zafajdańcu! Odwołać to, ale już! Kto mówi? Spieprzaj z linii, jesteś na mojej! Chodź ci w dupę, kolego!
Aha, czyli nie będzie tej misji. Ale scam. No już jest po niej jakby. Co tu się stało?
Wow, to była najbardziej odjechana rzecz, jaką w życiu zrobiłem. O matko, ale to wkurza.
Co to za dźwięk?
Halo?
Hej koleś, tu Vince. Mam dla ciebie pracę. Ze względu na niewiarygodny brak jakichkolwiek kompetencji postanowiliśmy zerwać umowę z naszym pierdzielonym wydawcą. Problem w tym, że on ma nasz złoty master dysk. Idź i zabierz mu go, ale już.
Nie ma sprawy, ale jak się tam dostanę?
Tym się nie martw, tą sprawą już się zajęto.
X D. No i idziemy. Ej, co ja mam wyekwipowane tu? Ej, to jest jako re... Co to było? Ej, teraz mi to zniknęło? A ja tego tu nie mam nigdzie. O co w tym chodziło? Nie wiem. A pokaż, jest ten? Autozapis dziewiętnasta dwadzieścia sześć. Pokaż. Klikam to. A, się nawet nic nie da kliknąć. Myślałem, że jakaś broń. O, granatnik. A to też działa jakoś inaczej? Ej, co tu było napisane? A, dobra, dobra. Tylko ja w ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Brakuje mi mapy. Ale może w tamtą stronę. Jak tam byłem.
A wydawał się takim miłym, cichym
O, snajperka.
Co do... Hej. No nie.
Jednokierunkowa.
Słuchaj mnie, kurwa małpo. A jak szybko tym wali. Hej, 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 hej.
Hej, uważaj!
Mordę zamknijcie. Może tu muszę iść.
No więc, czy sądzisz, że małpiatki wygrają tegoroczny puchar?
Kurde, nie wiem. A, tu się da przejść.
Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Tu to za drzwi.
Która godzina? Sądzę, że potrzebuję drinka przed śniadaniem.
O, jest ten budynek. Jakie niebo ładne. Oho. Jak zakreślili. Halo.
A idiota!
Trzyma to. Kurwa, uspokójcie się. Ile ich tam wybiegło? Lobby, kible. Zdychać. Ja już zapomniałem, po co tu przyszedłem. Ale coś zabrać na pewno. I bez kitu dawać mi mój młotek. Maczeta. Pancerz.
Ej, to jest też maczeta, czy coś innego? Chyba maczeta. A ja ciekawe, czy maczeta też wraca. W sensie, czy mogę ją tak spamować? Tak. Ej, dobra. To jednak maczeta.
Oj, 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 to nie wygląda za dobrze.
Oj, oj, oj. Zapisuję grę.
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
Mogę przytrzymywać prawy. Nawet nie muszę klikać.
Głowa do góry.
Ale rozpierdol. Dobra, twórca tej gry, jak nie dostał Nobla, to nie wiem, w jakim w ogóle ja świecie żyję. Gdzie mam iść? Są tu jakieś drzwi? Tam są. Break room.
Głowa do góry.
Głowa do góry.
Widzę muzykę.
O kurde, ile mi H P zleciało.
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
Jak on to wszystko odbija?
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
To odbij.
Głowa do góry.
Ale iskry.
Głowa do góry.
Dawać mi to żarcie.
Uuu, ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę. Ekstra.
Ekstra. Coś tu macie fajnego? Jak krew leci.
Człowieku, to jest kurna genialne.
Czołówka. Cześć.
Głowa do góry.
Głowa do góry.
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
A nie no, to jest tak przyjemne. Jak im te łby latają.
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
Mogę to podnieść? Mogę. Dobra, zapisujemy. Gdzie jest ten cały wydawca? Wy dalej do mnie strzelacie.
Hej!
Sami mnie zmuszacie do tych wszystkich działań. Kurwielu. Kadłubku. Dobra, tam są jakieś drzwi. A czy tutaj coś jest?
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
Dawaj w nogi.
Głowa do góry.
Zajebiste to jest. Gleba. X D. Wyjście?
Wiesz może, która godzina?
Człowieku, to jest kurna genialne.
Kurde, nie da się rzucić w te drzwi. Żyd mi tu żyga. Wow. To miejscowa. To też mi się kojarzy z jakiejś gry. Ale czy z tego?
Rety moje oczy. Ładny plet, człowieku. Matko.
Panie Hoxlop, pan Vince Desi na pierwszej linii.
Hej, Vince przysłał mnie tutaj po złoty masterdysk.
Złote co? Człowieku, tu nie ma żadnego złotego dysku. W promieniu stu kilometrów nie ma żadnego złotego dysku. Vince jest po prostu walnięty i ma pierdolca. Nigdy nie dostałem żadnego złotego dysku, a już na pewno go nie kopiuję. Kto powiedział, że zacząłem go kopiować? Cholerny kłamca! Vince nie odbiera moich telefonów.
Panie Hoxlop, pan Vince Desi na linii drugiej.
Ten gość nigdy nawet nie dzwoni.
Pan Vince Desi dalej jest na linii pierwszej.
A już na pewno nie dał mi żadnego złotego masterdysku, którego nie mam o tu, na moim biurku. O nie, nie.
Panie Hoxlop, pan Desi jest na liniach pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej. Czy ma zostawić wiadomość?
<laughs>
Eee, okej, zabawmy się przy tym trochę.
Hej! To złoty masterdysk, którego ja nie mam. Oddawaj go! Ochrona!
W mordę.
Ej. Dobra, od razu trzeba zapisać, jakbym zginął, żeby nie było tak cutscenki od nowa.
Rzuć broń, a obiecuję, że cię nie zabiję.
Serio?
To jest kurna genialne.
Ej, on jest odporny na to. Dobra, trzeba go tym rozjebać pewnie. Tak jak było z tym Krocim.
Ej, zdechnę, zdechnę. Elo. Już koniec soboty?
Hej, Vince, misja skończona.
Dobra robota, człowieku! Wpadaj do mojej chaty! Imprezujemy z postalowymi koleżankami.
Zostaw dla mnie jakąś blondynę, <laughs> zaraz będę.
Już niedziela? Dobra, to kończymy i niedziela będzie w kolejnym odcinku. Jeszcze zobaczmy, co tu się dzieje.
Co to za piekielny hałas?
Patrzcie na to! To chyba wkurzeni byli pracownicy. Jasna dupa, człowieku, nie wiedziałem, że zwolniłem aż tylu ludzi. Arsenał gotowy do pracy. Chodźcie, chłopaki, skopmy zombiakom dupale.
No i pięknie. Dobra. Kończymy. Pozdro.